Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Pomódlmy się dziś wieczorem przed snem tą wyjątkową modlitwą do Pana Jezusa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, sprawiasz, że czujemy się wyjątkowi i kochani. Dziękujemy, że tak bardzo nas kochasz. Dziękujemy za każdą odrobinę miłości, miłosierdzia i łaski, które zostały nam okazane, chociaż na to nie zasługiwaliśmy. Potrzebujemy Twojej pomocy każdego dnia i dziękujemy za siłę i wiarę, którą nam dajesz i pomagasz wierzyć, że nawet trudne rzeczy są możliwe. Dziękujemy za Twoją wierność nawet w naszym cierpieniu. Kiedy cierpimy, pomagasz nam poczuć się lepiej. Dziękujemy Ci, Jezu, za Twoją dobrą opiekę. Dziękujemy, że uczysz nas w życiu rzeczy, które pomagają nam wzrastać. Dziękujemy za dobry plan dla naszego życia. Pomóż nam być Ci posłusznymi i kochać Cię coraz bardziej. Kiedy budzimy się rano, umieść uśmiech na naszych twarzach i swój cel w naszych sercach. Panie Jezu, wybacz nam to, co dzisiaj zrobiliśmy, a nie przyniosło Ci radości. Pobłogosław nas dziś wieczorem dobrym odpoczynkiem i spokojnym snem, abyśmy mogli obudzić się gotowi do rozpoczęcia kolejnego dnia, kochając Ciebie. Pobłogosław naszą rodzinę i nasz dom. Zapewnij nam bezpieczeństwo przez całą noc. Niech Twoi aniołowie strzegą nas i czuwają nad nami, tak jak obiecałeś. Amen. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.